W poniedziałek, siedemnastego stycznia, w Powiatowym Domu Dziecka w Wolsztynie odbyło się uroczyste spotkanie noworoczne. W programie przewidziano występ wychowanków.
Nowy rok Państwowy Dom Dziecka postanowił powitać w sposób szczególny, to znaczy podziękowaniem wszystkim tym, którzy pomagają w wychowaniu dzieci i wspierają nie tylko finansowo tę placówkę. W spotkaniu uczestniczyli między innymi pan Andrzej Wita, przedstawiciel starostwa, pani Grażyna Szarata, dyrektorka Gimnazjum numer dwa, pan Mieczysław Markowski, przedstawiciel Urzędu Miasta i Gminy, pan Edward Anglart, pan Krzysztof Duda oraz prezes Krawieckiej Spółdzielni Pracy, pani Szrama. Główną atrakcją spotkania był koncert uczniów szkoły muzycznej, których przygotował nauczyciel klasy skrzypiec pan Marian Szyrner. Natomiast wychowankowie Domu Dziecka przygotowali część artystyczną, nad którą czuwała pani Maria Dolczewska. Dyrektor pan Przemysław Ptaszyk na koniec uroczystości zaznaczył, że takie spotkania na stałe wejdą do kalendarza imprez Domu Dziecka.